Dobra, mamy przykład czwarty. Wyznacz wzór funkcji liniowej, której wykresem jest prosta przechodząca przez punkt P, 4 i 1 i równoległa do prostej y równa się 1 druga x plus 3. Jeżeli jest równoległa, czyli współczynniki a muszą się równać, tak? Czyli to już nam podpowiada, że dla tej prostej będzie 1 na druga x, bo tutaj mamy tą i jest punkt P, tak? 4 i 1 plus b. I co musimy teraz zrobić? Tu jest x, tu jest y. Żeby obliczyć b, musimy podstawić punkt P, bo on należy do tego wzoru, tak? Czyli 1 równa się 1 druga razy 4 plus b. To można skrócić. Tu jest 2, czyli tutaj będzie 1 druga równa się 2 plus b. Przenosimy na drugą stronę, czyli 1 minus 2 równa się b, czyli minus 1 równa się b. Czyli wzór tej funkcji jest taki, że a jest 1 druga x, a b wyszło ile? Minus 1. No i też tak tutaj jest, zobaczcie. Y równa się 1 druga x minus 1. Mamy ten sam wzór, mamy.